Wow, o Jezus Maria, co tu się sta... Gdzie jest? Znowu Entity mnie wziął do jakiejś kopalni, raczej, najprawdopodobniej. Ale nie wiem, jest złoto, ale tego nie wykopię. Ale na mapie coś widzę. Czy to jest jakiś... Budynki tam są? Chyba tak. No dobra, to może wyjdę stąd. I słyszałem pioruny, a to chyba źle oznacza. Aha. Chyba ktoś tu jest blisko. Jakiś pias. To jest miasto! To jest ewidentnie miasto. Nie wiem, czy opuszczone, czy jakieś tam, ale no jest. Jest po prostu miasto. Ciekawe. To wygląda, jakby ktoś przygotował to, bo to są moje kolory. Na mapie mam jeszcze literę K. To jest coś przygotowane. Ja se tu może raz postawię. Chwila do wycięcia. Czatu nie wyłączyłem. Dobra. Mm, można iść, już jest dzień. Ale willę tu ktoś ma. Ktoś tu idzie chyba. Nadchodzi Entity trzysta trzy. Co ty mnie tu? On mi pokazuje chyba, gdzie iść. Tu mam iść. Tu mam iść. Jest dom. Co, że w tych skrzynkach? Ale to nic nie ma. Jezus! Czy to były dźwięki w Minecrafcie, czy... Czy nie? Co to było? Słyszeliście to, prawda? Ja stąd uciekam, tu zaraz jakiś kurde potwór z Loch Ness przyjdzie. I będzie źle. Albo to może był jakiś pająk. Nadepnąłem przez, przez przypadek na pająka. Może. Może ja się tu na chwilę osadzę. Zamieszkam tu na chwilę w tym domku. Albo na stałe. Nie wiem.
No to... Dobra. Może poszedł sobie? Siedziałem tu z pięć minut i nikogo nie było. Znalazłem widocznie porzucone miasto. I nic więcej. Są łódki. Nie wiem, co ja tu mogę zrobić. Tu w ogóle jakiś strych jest. Ciekawe. Aha! Co ja tu mogę jeszcze zobaczyć? Widzicie to? Było to widać. Widzieliście to. Na pewno to wi- widzieliście. On tam się pojawił. Gdzie jest droga do, do miasta? Trzeba zostać w tym mieście. Mam się tu osiedlać. No pojawił się znowu tu. I zniknął. I teraz on mnie będzie nawiedzać znowu. Ja nie mogę. Zbiorę sobie drewno. On stał za mną. Widziałem to na tej minimapie. On stoi za mną. Nie wiem, czy się odwracać. Dobra, odwrócę się. Jen, tu jest jakiś Slenderman się pojawił znowu. Zamienia się w Slendermana. Czy kogoś tam. Nie wiem. Boże! Ho, ho, ho! Co tu się dzieje? To jest powalone. Jakieś potwory chodzą tu. Ała! Umieram. Może ja tu się schowam? Nie wiem, gdzieś się schowam pod, pod blokami. I skończę odcinek po prostu. Dobra. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Elo!
Więc tak, jestem tu, gdzie jestem, tylko postanowiłem się rozwinąć. A w ogóle siema widzowie, jestem oczywiście w mojej kopule, której se zrobiłem w poprzednim odcinku. No i tak jak mówię, rozwinąłem się, poszedłem kopać żelazo, przepalałem przed chwilą nawet, o tutaj jest. No. I zastanawiam się, czy wychodzić, czy nie wychodzić, bo jestem tu trochę, przyznam. No to nie, no chyba trzeba wyjść widocznie. Może ten Entity znowu coś tam porobił. Ale najpierw, zanim to, to wezmę swoje rzeczy tu i zrobię rzeczy sobie. <clears throat> Nie wiem, zrobię sobie sikierkę, łopatę i myślę, że będę mógł iść. Przerobię sobie deski. Jak tam będzie Entity, to to się źle skończy. Ale no, no bez większego przedłużania wychodzę stąd.
Co?
Dobra, nieważne. Yy, coś jest nowego. Coś jest nowego! No nie. Zrobił coś. Entity coś zrobił. Tego najpierw tego szkieleta też trzeba się pozbyć. Kur- Dobra, załatwiony. Nie wiem, jak bardzo daleko jestem od Mikowic. Albo od tego zamku. Idźcie, szkielety, stąd. Dobra. Można w końcu zobaczyć. Tablicę Entity trzysta trzy. Mam propozycję biznesową. O, propozycja biznesowa. Ciekawe jaka. Musisz zmienić ścieżki na czerwono-czarne. O Boże. I zrobić tabliczkę Entity wygra. A w zamian dostaniesz itemy. O. Jak nie, to idziesz do więzienia z Bedrocka. Jezus!
Ech. No to chyba muszę to zrobić. To są materiały. Tak, to są materiały. Oto. Widocznie muszę to zrobić. Mam nadzieję, że chodzi dobrze o te ścieżki. Entity tu jakiegoś wana postawił. Ciekawe. Szkielety. Szkielety! Muszę gdzieś respa ustawić. Wiedźma. Creeper. No ja nic nie mogę zrobić. Moby tu je są. Dużo tych mobów tu jest. Głupi creeper. Jeszcze ty chcesz? Oh. Ostatni jest w końcu. Czyli mam to zmieniać. No dobra. No to zaczynamy. Ale przynajmniej, przynajmniej itemy dostanę. Mam nadzieję. No to niszczymy to. Na luzie. On tu jest. On tu jest. On to obserwuje. On mnie widzi. Na pewno mnie widzi. Jest tam. Widzę go. No. No to chyba trzeba się sprężać. Bo on mnie obserwuje. Obserwuje każdy mój ruch. Zgaduję, że pewnie tak chciał. Kurde. Dobra. Zabici. Jakiś duch tu jest. Czemu tu jest duch jakiś? Duch Entity'ego tu jest.
Jo. Ech. Może udaje go, udaje, że go nie widzę. Bloki pokazuje mi. No czerwono-czarne bloki. No robię to. <laughs> On jest przerażający. Nie podchodź tak blisko. Enti- Entity! Ogarnij się. Jezu! Zostaw mnie. Entity. A. Po co wybuchasz te pioruny? Co ci to daje? Dlaczego mnie obserwujesz? A, zniknął. A, że tak. Dobra. Hmm. Dobra, jeszcze tu trzeba pozmieniać. Entity, coś ty dał za zadania. Nie starczy mi bloków. Na pewno nie starczy mi bloków. Jakieś powiadomienia mi przychodzą jeszcze. Nie wiem w ogóle, co ja mówić. Co, co ja mogę mówić o niszczeniu piasku i... No. Ale dobra. Co tu się dzieje? Co to jest?
Co to jest? O, wow, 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 wow. No to nieźle. Co on tu zrobił? Jakieś fajerwerki wybuchną tu. Fajerwerki z, fajerwerki z piorunów. Ała! Co chcesz ode mnie znowu? Jestem potężniejszy niż się wydaje. No i znowu oberwałem. Ech. No cóż. Znowu to robi, no. O Boże. Jakie to jest głośne. Uszy zaraz pękną dosłownie. Entity chyba się nieźle bawi. Koncert widocznie robi. Najpierw zrobię to czarne. O, łopata mi pękła. Entity, daj mi łopatę! Łopatę daj! Entity! Daj mi łopatę, bo mi się skończyła. No oczywiście, że nie przyjdzie. Jak ma przyjść, to nie przychodzi. Po prostu... X D. No to muszę znowu... A nie, dał mi drewnianą. Wow. No dobra, biorę te bloki stąd. I kończymy to. Kończymy tą ścieżkę.
Yy. No to kopiemy znowu. W razie czego może cięcie będzie lekkie. Cięcie, bo nie chciałem was zanudzać tym kopaniem. Już mam tutaj ostatni, jakby, ostatni, no zapomniałem. No po prostu ostatnią już, kurde. Ostatnie bloki mi zostały już. O, tak to można powiedzieć. I znowu muszę iść po te bloki. Ach. He? Czemu tam jest? Czemu to są pillagerzy? Czemu tu jest pillager? Nie! Dawać mi te. I uciekam stąd. Ostatnie. I jeszcze napisać tabliczkę. I możliwe, że otrzymam zwrot itemów. Dobra, ścieżka zrobiona, jeszcze tabliczki. Dobra, użyję tą tabliczkę. Uwaga. Dobra, napiszę ją tutaj. And, albo nie. Napiszę to tutaj. Kurde, najpierw tego pająka. I teraz Entity wygra. Napisałem. Wykonałem wszystkie zadania Entity. Entity. Zrobiłem wszystkie zadania. <gasps> Dostałem chyba. Jest! Mam moje itemy. Dobra, let's go. Chwi- Teraz się skapnąłem, że ta willa się zmieniła chyba.
Muszę zobaczyć w montażu, czy to było wcześniej zmienione, ale czerwona willa jest. Hmm. Czarna te... No to to na pewno było widać. Czerwono-czarna willa jest. Ja odkładam szybko te itemy. Jo! Kic. Dobra. Dostał. Odkładam to. Odkładam te wszystkie itemy. I teraz biorę swoje. Jest. Mam. W końcu mam. Moje itemy. To też mogę w sumie. Do tego zombiaka. Hyc. Łopata, łuk. Wszystko się zgadza. Mamy żelazo. W końcu mam jedzenie. Ile tych zombiaków teraz tu jest? O! Za dużo! Dobra, mam ubrany zbroi. Aaaa! O, szysz! Biorę to. Biorę tego szalkera i uciekam stąd. Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!